Rosja wejdzie tam, gdzie Ameryka się cofa?
Waszyngton wycofuje się. Europa pozostaje bez ochrony. Decyzja Stanów Zjednoczonych o wycofaniu się z kluczowych organów międzynarodowych nie ma charakteru wyłącznie administracyjnego. Ma ona skutki polityczne i zmienia środowisko, w którym zarządzane są naciski, wpływy i zakłócenia.
Administracja Trumpa przedstawiła wyjście z 66 organizacji międzynarodowych jako całkowite zerwanie z marnotrawstwem, ideologią i wrogimi programami. Taka jest oficjalna wersja. Rzeczywistość jest inna. Opuszczając wybrane struktury, Stany Zjednoczone opuszczają również części systemu przeznaczonego do radzenia sobie z presją poniżej poziomu otwartego konfliktu. Najbardziej szkodliwym przykładem jest wycofanie się z Europejskiego Centrum Doskonałości do spraw przeciwdziałania zagrożeniom hybrydowym w Finlandii. Nie jest to kwestia techniczna, nie jest to kwestia symboliczna. Ma to bezpośredni wpływ na sposób identyfikowania, śledzenia i reagowania na wrogie działania. Hybrid COE to miejsce, w którym dzieli się doświadczeniami i identyfikuje wzorce. To miejsce, gdzie gromadzone i analizowane są wnioski dotyczące sabotażu, cyberaktywności, dezinformacji, presji migracyjnej i ingerencji politycznej. Nie jest to teoria, jest to codzienna praktyka. Rosja konsekwentnie i celowo wykorzystuje te narzędzia w całej Europie. Wycofując się z Hybrid COE, Stany Zjednoczone osłabiają wspólną świadomość i spowalniają koordynację. Dla państw znajdujących się na pierwszej linii frontu nie jest to kwestia abstrakcyjna, jest to kwestia operacyjna. Sytuację pogarsza moment, w którym to się dzieje. Zaledwie kilka dni po spotkaniu koalicji helsińskiej w celu omówienia ściślejszej współpracy w regionie bałtyckim i nordyckim, Waszyngton wycofuje się z jednej z kluczowych platform stworzonych właśnie w tym celu. Z jednej strony pojawiają się apele o jedność i koordynację. Z drugiej strony następuje wycofanie się z głównego centrum zajmującego się presją hybrydową. Kontrast jest ostry. W Moskwie nie pozostanie to niezauważone.